Do it. Let's do it.
Well, the day before yesterday started out like any other. I took a stroll in the park, that's when I had it. It took a while before I figured it out what it was. Now I can't stop thinking about those eyes and the feeling they brought. The day after that, I was rolling around in my bed.
Marysiu, co się dzieje?
Dostałam kawałek kury.
And just like that, I took a look on my nightstand to see what time it was. A flashing light and the buzz from my phone. And she said, "You wanna hang out? I got nothing else to do. Come meet me on the rooftop, baby. The sun is shining on the rooftop, baby. This ain't just a good time, baby. Things are getting steady on the rooftop, yeah."
Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na reading vloga, który będzie wyglądać zupełnie inaczej od tego, co sobie założyłam, ponieważ była u mnie Caroline i Caroline przed przyjazdem do Wrocławia powiedziała, że będzie u mnie nagrywać reading vloga i że fajnie by było, gdybyśmy znalazły trochę czasu na wspólne czytanie, więc bardzo mi się ten pomysł spodobał. Zwłaszcza, że myślałam, że namówię Caroline do przeczytania rozdziału dwóch, trzech, czterech, całej Klątwy Bogów, na punkcie której mam totalną obsesję. To jest po prostu najlepsza moja maltańska lektura tego roku. Naprawdę, byłam na Malcie non-stop, spamowałam Caroline newsami z życia Willy i braci Abklętych, więc będę kontynuować sobie tę serię i będę o niej na pewno mówić na kanale, bo wydaje mi się, że jeszcze nie mówiłam. No ale niestety nie udało się. W każdym razie Caroline, na pewno nie uciekniesz przed klątwą bogów, ona prędzej czy później cię dopadnie, więc Caroline sobie pojechała, a ja przechodzę do mojej takiej reading vlogowej książki i tutaj poziom ekscytacji zaczyna coraz bardziej wzrastać. Jestem naprawdę mega mocno zachwycona tym, że będę ją czytać i już Wam tłumaczę dlaczego, więc tą książką jest Córka głębin Ricka Riordana i to, dlaczego jestem teraz tak mega mocno podekscytowana, to chodzi generalnie o to, że z tego, co słyszałam, jest to taka współczesna kontynuacja dwudziestu tysięcy mil podmorskiej żeglugi Juliusza Verne'a, a Juliusz Verne był jednym z autorów mojego, mogę powiedzieć, dzieciństwa, czy może raczej tych wczesnych nastoletnich lat. Miałam dziesięć, jedenaście, dwanaście lat, kiedy czytałam wszystkie książki Juliusza Verne'a i tak strasznie nimi się jarałam. To była taka ekscytacja na poziomie Trzech Muszkieterów, bo Juliusz Verne to był właśnie jedna z tych książek, które tak bardzo też rozbudziły moją wyobraźnię, więc to, że Rick Riordan sięga po twórczość Juliusza Verne'a, to jest po prostu Jedno wielkie wow, mam nadzieję, że to, co słyszałam, to prawda i że rzeczywiście będzie to twórczość Juliusza Verne'a i strasznie się tym jaram, wiecie, więc z tego, co też słyszałam, jest to powieść jednotomowa, co jest czymś nietypowym na Ricka Riordana, bo do tej pory tworzył same serie, więc tym bardziej jestem ciekawa tej książki. Jeżeli chodzi o fabułę, jest to historia Anny Dakar, która uczęszcza do Akademii Hardinga i Pencrofta. Podobno wśród absolwentów tej szkoły są wybitni oceanografo... oceanografo... Gra... Czekajcie, trudne słowo. Oceanografowie, marynarze i badacze głębin morskich. Właśnie tak się dzieje, gdy mam takie, wiecie, trochę szaleńczo paplando, wtedy czasami trudno jest mi wymówić niektóre <laughs> słowa. Więc tak, rodzice Anny zginęli dwa lata wcześniej podczas wyprawy naukowej i pozostał jej tylko starszy brat. I teraz dochodzi do takiego najważniejszego wydarzenia w roku szkolnym, czyli trwający cały weekend egzamin na morzu, którego szczegółów nie zdradza się wcześniej uczniom i Anna właśnie ma wziąć udział w tym egzaminie, ale coś się dzieje i no, w sumie jestem ciekawa, co się tutaj zadziało. W każdym razie jest to książka, dzięki której Anna zdobędzie przyjaciół, książka, dzięki której odkryje też swoje dziedzictwo. Jestem ciekawa, o co chodzi, więc nie będę już przedłużać tego wstępu, tylko najzwyczajniej w świecie zabieram się za Córkę Głębin. No i zapraszam Was do oglądania tego reading vloga. Jestem dopiero na piętnastej stronie, a już przychodzę do Was z pierwszym czytelniczym update'em. Jak tak dalej pójdzie, ten vlog będzie bardzo długi, oby nie. Więc tak, przeczytałam słowo wstępne napisane przez Ricka Riordana i już na dzień dobry jestem mega mocno podjarana tą książką, ponieważ Rick Riordan nie ukrywa swojej fascynacji twórczością Juliusza Verne'a. Nie kryje się z tym, że inspirował się książkami dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi i Tajemnicza Wyspa, że zafascynował go pomysł przeniesienia dziedzictwa kapitana Nemo do dwudziestego pierwszego wieku i przyjrzenia się temu, z czym będą zmagać się jego potomkowie, no bo właśnie jakie dziedzictwo mogłaby <laughs> mieć Anna, prawda? Pewnie będzie chodziło o to, że jest pra, pra, prawnuczką kapitana Nemo, ponieważ kapitan Nemo to książę Dakar. I teraz taka właśnie ciekawostka, bo z tego, co gdzieś kiedyś czytałam, kapitan Nemo podobno miał być Polakiem powstańcem, ale wydawca chyba się nie zgodził na to, Juliusza Verne'a, bo były tam jakieś zawirowania chyba polityczne czy coś, nieważne, w każdym razie tym oto sposobem kapitan Nemo został Hindusem, właśnie księciem Dakarem, więc Anna Dakar, to nazwisko powinno dać mi do myślenia, ale nie dało do teraz, więc tak, co byście zrobili, gdybyście mieli na swoje rozkazy coś tak potężnego jak Nautilus? Jestem ciekawa, jak Anna na to zareaguje. I generalnie jeżeli chodzi o Nautilusa, to było takie jedno z moich marzeń, gdy właśnie byłam taką nastolatką, młodszą nastolatką, bo jak już mówiłam, uwielbiałam powieści Juliusza Verne'a i też zawsze ciągnęło mnie do wody. Jednym z moich ulubionych filmów, pomijając Kevina, zbliżają się święta, więc myślę o Kevinie, było Uwolnić Orkę. No i też właśnie marzyłam o tym, żeby sobie Nautilusem pływać po morza dnie, <laughs> na morza dnie swoją drogą, to też jedna z moich ulubionych piosenek, jeżeli chodzi o Disneya. Zawsze ciągnęło mnie do wody. Córa Posejdona, te sprawy.
Więc y, jestem mega mocno podjarana tą książką, to Juliusz Verne. To będzie to taka moja miłość jak Trzej Muszkieterowie Aleksandra Dumas, tylko właśnie gdy podrosłam i zabrałam się za muszkieterów, to potem muszkieterzy przesłonili wszystko. Więc czas powrócić sobie do Juliusza Verne'a, który, no właśnie jak tutaj pisze Rick Riordan, no mam nadzieję, że ta książka zachęci Was do wymyślania własnych przygód, tak jak kiedyś mnie zainspirował Juliusz Verne. Mnie też Juliusz Verne kiedyś bardzo mocno inspirował i też kiedyś pod wpływem jego książek troszeczkę sobie pisałam, ale potem znienawidziłam pisanie. Zaraz Wam pokażę dlaczego. W każdym razie przygotujcie się, nurkujemy dziś głęboko i zaraz sobie zanurkujemy razem z Rickiem Riordanem. Ale odnośnie Juliusza Verne'a chciałam tylko y, powiedzieć o czymś, co mi się przytrafiło, gdy byłam w liceum. Miałam szesnaście siedemnaście lat, jakoś tak, i napisałam wypracowanie, nie wiem na jaki temat, bo została mi tylko ta kartka tego wypracowania. W każdym razie gdzieś pod koniec tego wypracowania dałam takie podsumowanie. Dlatego powinniśmy zanurzać się w wiele przeróżnych historii, ponieważ nigdy nie wiadomo, która z nich może stanowić punkt zwrotny w naszym życiu. W moim przypadku byli to, uwaga, przynajmniej ja wtedy uważałam, że ta książka stanowiła punkt zwrotny w moim życiu. Trzej Muszkieterowie Aleksandra Dumas. Serio, moja miłość do muszkieterów sięga naprawdę wielu, wielu, wielu lat wstecz. <laughs> Generalnie odkąd ich poznałam, mając trzynaście lat, wrzucałam ich do każdego możliwego wypracowania, jeżeli właśnie odkryłam, że mogę akurat ich gdzieś tam umieścić. A wierzę, że takich opowieści będzie jeszcze więcej, a jedną z nich być może, z nie, jedną z nich może, bo o nie, kończy mi się tutaj, czekajcie, kończy mi się, zaraz padnie bateria, może okazać się chociażby książka Dzieci Kapitana Granta autorstwa Juliusza Verne'a, którą obecnie czytam. Niestety okazało się, że druga bateria była rozładowana, choć podłączyłam ją do ładowania, ale była odłączona. Wydaje mi się, że to zasługa Katniss albo Mitzi, ponieważ one uwielbiają sobie ganiać się wieczorami i no dobra, nieważne. Więc tak, zrobiło się trochę ciemno. W międzyczasie przeczytałam sobie kilka rozdziałów Córki Głębin i powiem Wam, że już od samego początku czuję takiego ogromnego ducha przygody. Bardzo mi się to podoba. Bardzo podoba mi się też to, że ta akademia, do której uczęszcza nasza bohaterka, ona podzielona jest na cztery domy. Dom delfina, rekina, ośmiornicy i orki i na przykład dom delfina zajmuje się komunikacją, eksploracją, kryptografią i kontrwywiadem, a dom ośmiornicy inżynierią, mechaniką stosowaną, innowacjami, systemami obronnymi. To jest naprawdę ciekawe i bardzo podoba mi się w to, że ta książka, ona jest takim powiewem świeżości, jeżeli chodzi o twórczość Riordana, więc zaraz sobie do tego wrócę i gdy przeczytam nieco więcej, to opowiem Wam o tej książce. A teraz chciałabym powrócić na chwilę do mojego nieszczęsnego wypracowania, czy może raczej nieszczęsnego komentarza mojej polonistki, który pamiętam, że kiedyś bardzo mocno mnie zirytował, gdy miałam te szesnaście siedemnaście lat. Teraz na to patrzę zupełnie inaczej, nie wiem, zostawiłam to sobie na pamiątkę, bo do tej pory chyba nie wierzę w to, jakie teksty, nie wiem, nauczyciel, co może napisać uczniowi. Dlaczego? Ja się pytam dlaczego. No bo słuchajcie, ani to, może już pora porzucić literaturę młodzieżową. Przypominam, że miałam wtedy szesnaście siedemnaście lat, czyli teoretycznie byłam młodzieżą.
Dzieci kapitana Granta w twoim wieku? Martwię się o ciebie. Postanowiłaś zostać nowym Piotrusiem Panem? Pora wziąć się za literaturę dla starszych dziewczynek. I starszych zostało jeszcze podkreślone, więc pomijam fakt, że byłam jedną z niewielu osób, która czytała literaturę, to znaczy lektury nadprogramowe, poza tymi obowiązkowymi. Właśnie nasza polonistka wywiesiła całą listę lektur, takich do przeczytania, gdyby ktoś chciał dodatkowe oceny sobie na polskim nałapać z polskiego, więc właśnie dzięki niej przeczytałam chociażby, pamiętam, że czytałam wtedy bardzo dużo Szekspira. Czytałam Wiktora Hugo Nędzników, właśnie wtedy przeczytałam. Czytałam Orwella. Generalnie powiedzmy, że cała moja takie, te młodzieżowe lata to przede wszystkim klasyka. Czasami literatura młodzieżowa typu Harry Potter, za co zbierałam baty w liceum, za to, że lubię Harry'ego Pottera. To w ogóle było takie strasznie skrajne, bo na przykład za Harry'ego Pottera dostawałam non-stop baty, ale gdy przeczytałam Tolkiena i wzięłam udział w konkursie tolkienowskim, zajęłam trzecie miejsce. Polonistka była taka dumna, pamiętam, że dała mi szóstkę i w ogóle była zadowolona, więc naprawdę czasami totalnie nie rozumiałam jej zachowania, bo jak można takie coś pisać? No, rozumiecie, ja bardzo nie lubiłam języka polskiego, wręcz znienawidziłam pisanie. Bardzo nie podobało mi się to, że słyszałam, że czegoś nie powinnam czytać, bo wydaje mi się, że no każdy powinien czytać to, co chce, więc w ogóle jestem ciekawa, jak moja polonistka zareagowałaby na mój kanał, widząc książki, jakie teraz czytam, o zgrozo Ricka Riordana, który o zgrozo zainspirował się Juliuszem Verne'em, którego powinnam była porzucić w wieku szesnastu siedemnastu lat, więc taka tam anegdotka związana z Juliuszem Verne'em, bo no przypomniało mi się przy okazji tej książki, także <laughs> zostawiam to bez komentarzy. W ogóle jestem ciekawa, co myślicie na ten temat, um, bo we mnie znowu zaczyna się gotować, gdy o tym myślę. Nie wiem, dlaczego to zostawiłam sobie na pamiątkę, ale zostawiłam. Więc zostawmy już też ten temat. <laughs> Wróćmy sobie do Córki Głębin. Gdy przeczytam nieco więcej, to wrócę do Was z kolejnym czytelniczym update'em. Właśnie zaczęłam rozdział czterdziesty drugi i ubolewam nad tym, że nie mogę tego kontynuować, ponieważ zaraz lecę do kina na Diunę. Marysia mnie namówiła. Marysia, pozdrawiam Cię, <laughs> zaraz się widzimy. Ale ten, to, to znaczy rozdział czterdziesty pierwszy, ostatnie słowa, które tam padają. No niby można było się tego domyślić, ale ja się tego nie domyśliłam, więc jestem w totalnym szoku. I ogólnie jestem w szoku, wiecie co, czytając Córkę Głębin, ponieważ jest to zupełnie inna książka Riordana od tych, które znamy, które oczywiście polecam, moje kochane Kroniki rodu Kane. Powiem tak, em, dobra, to dalej będzie moja ukochana seria Riordana, zdecydowanie najlepsza, ale ona jest zupełnie inna od Córki Głębin. Rzeczywiście czuć tutaj w tej książce, że ona jest pisana bardzo mocno w duchu powieści Juliusza Verne'a.
To jest zupełnie inny rodzaj książki młodzieżowej w wykonaniu Ricka Riordana, bo na przykład te tutaj, o Apollo, mój kochany Apollo, co jeszcze przetargałam. Mam tutaj Persiaka, mam Zagubionego Herosa, Nieugięta to nie ta bajka, ale to może tylko pokażę, że czytałam jakiś czas temu Nieugiętą i bardzo polecam fanom Zmierzchu, tak na marginesie. <laughs> Naprawdę świetnie bawiłam się przy tej książce. Także dobra, ym, Magnusa nie przyniosłam. No ale wiecie, że Magnusa też trzeba przeczytać, jeżeli chodzi o Ricka Riordana. W każdym razie w tych książkach na przykład jest bardzo dużo humoru, a tutaj tego humoru za bardzo nie ma. Wydaje mi się, że najbardziej takim em, elementem humorystycznym jest orangutan uzależniony od programu Bake Off, uwielbiający robić ciastka. Uwielbiam tego orangutana, <laughs> tak swoją drogą. Więc generalnie jestem mega mocno zachwycona. Naprawdę ubolewam nad tym, że zaraz lecę do kina, bo najchętniej czytałabym dalej. Nie mogę wam powiedzieć, co tu się wydarzyło, ale to było coś... Wiecie co? Wiecie, co mi się podoba chyba najbardziej w Córce Głębin? To, że nie ma tutaj takiego schematu jak w tych wszystkich pozostałych książkach Riordana, które, jak już uzgodniliśmy, kocham i w ogóle o tych wszystkich książkach mówiłam na kanale, odsyłam was do tych moich filmów, zwłaszcza do filmu z kronikami rodu Kain, moje ukochane kroniki, ale to jest czymś wow. <laughs> To jest czymś wow, czymś za sprawą czego. Wiecie co? Prawdopodobnie, nie wiem, czy zaraz po sięgnięciu po, cór... po sięgnięciu, po przeczytaniu Córki Głębin sięgnę po tę książkę, ponieważ moja lista książek do przeczytania teraz jest naprawdę bardzo, bardzo długa, ale jakoś tak za sprawą tej książki odżyła moja fascynacja Juliuszem Verne'em, więc przy okazji moje piękne wydanie z Barnes and Noble zawierające właśnie i Tajemniczą Wyspę, i dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi. W ogóle to, co mi się strasznie podoba w tej książce, to to, że o ile u Juliusza Verne'a postać kapitana Nemo to postać całkowicie fikcyjna, tak tu się okazuje, że kapitan Nemo naprawdę istniał, że nie jest fikcją i te jego wynalazki to jest tak genialne, że... Mm, wiecie co, lecę teraz na Diunę. <laughs> Jak wrócę z Diuny, nie wiem, o której wrócę, bo dosyć późno zaczyna się ten seans i nie wiem, o której się skończy na dobrą sprawę. Ten film chyba trwa z trzy godziny albo nie wiem, jakoś tak. Więc albo dzisiaj to dokończę, albo jutro i jeszcze sobie do tego wrócimy. W każdym razie na chwilę obecną jestem totalnie zachwycona. To jest coś totalnie w moich klimatach. Coś bardzo mocno przypominającego mi właśnie książki, powieści Juliusza Verne'a.
Dostawa już w dwadzieścia cztery godziny do domu lub bezpośrednio do wskazanego przeze mnie warsztatu.
Tak, jeszcze to robię.
Naprawdę?
Tak, i nie wstydzę się tego.
Właśnie wracamy z Diuny i mamy trochę inną opinię na temat tego filmu. <laughs> Generalnie, wiecie co, jeżeli chodzi o realizację, ja uważam, że ja już dawno nie widziałam tak dobrze zrealizowanego filmu, tak jak Marysia mówi, film minimalistyczny um, i, i nie wiem, scenografia, nie wiem, kostiumy, muzyka, aktorzy, po prostu wizualnie mi wszyscy tam fajnie pasowali, ale jakoś
Sorry, automatycznie mi się włącza. U, trzynaście minut tylko do ciebie.
nie ma tam żadnych bohaterów, których ja bym polubiła.
<laughs>
Po prostu okej, oglądałam te wszystkie obrazy i chyba przypomniało mi się, że ja musiałam, wiesz co, widzieć Diunę tą starą z lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych, bo ja pamiętam, że jako dziecko panicznie bałam się jakiegoś robaka z pustyni.
Mm. Też mam jakieś takie wrażenie, że pamiętam jakiegoś robala z pustyni, ale nie mogę sobie teraz przypomnieć.
No, ale ten robal lepiej zrealizowany. <laughs> Ten tutaj na pewno.
No, to na pewno.
To było, e, no więc Marysia tak...
Taka odbytnica.
Taka odbytnica. Wiecie, bo to są takie wrażenia świeżo po seansie, muszę sobie ułożyć tę Diunę, może ją przeczytać, czy raz jeszcze obejrzeć. Gdybyś ty miała teraz ocenić ten film, to ile byś mu dała gwiazdek?
Osiem?
To ja tak sześć, siedem, może siedem, w sensie, bo ja, ja nie lubię historii, gdzie z bohaterami kompletnie, w sensie oni wszyscy byli mi obojętni, mogli zginąć na tej pustyni, mogli przeżyć.
Okej. Znaczy, ja też patrzę pod tym względem, że wiem, jak trudno jest skonstruować cały nowy świat, pokazać go w taki sposób, żeby nie czytelnik, jak widz, widz zrozumiał wszystko i jednocześnie, żeby dobrze się tam utożsamił z bohaterami i tak dalej.
Widz. Mm.
Przede wszystkim, wiesz, ile jest części Diuny? Ma być?
Ma, chyba, chyba strasznie dużo jest książek, wydaje mi się.
Dwie? Wiem. Chodzi mi o to, że to na pewno nie jest ostatnia część i tutaj zdecydowanie było tylko takie malutkie liźnięcie tego świata.
Nie wiemy. No. Nawet ci bohaterowie nie mieli moim zdaniem jakiegoś charakteru wyraźnie zarysowanego.
No,
Ten główny chłopak, jakkolwiek on Paul, tak. Wyszłam z kina, nie wiem jak nazywa się główny bohater.
Paul.
Nie wiem, ja, ja mam mętlik w głowie. E...
Ja też na pewno muszę sobie to ułożyć. Przede wszystkim musiałabym obejrzeć go przynajmniej jeszcze jeden raz, żeby go dobrze zrozumieć, bo ile on trwał? Za trzy godziny co najmniej.
O Jezu, tak.
No właśnie, to był bardzo długi film i dodatkowo było dużo trudnych i długich nazw, które ja też nie zapamiętałam do końca i musiałabym to sobie jeszcze raz ułożyć zdecydowanie.
No.
Dobra, wyjeżdżamy, bo mi się bilet.
Lecimy, bo <laughs> nie wyjedziemy z parkingu, tak. Im dłużej myślę o Diunie, tym niestety mam coraz gorsze zdanie na temat tego filmu i tym bardziej chcę sięgnąć po książkę, no bo tak, wizualnie cudo, oczywiście, nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości, ale czytałam sobie właśnie teraz, że książka jest o niebo lepsza, jeżeli chodzi o kreację bohaterów, ponieważ w książce nie mają oni po jednej cesze na krzyż jak w filmie i też o niebo lepiej przedstawiono wątki polityczne, więc czuję się zaintrygowana, tylko nie wiem, czy podołam temu wydaniu. Jest to wydanie angielskie, które otrzymałam w prezencie, które wygląda przepięknie, obłędnie, z tyłu czerwie na okładce.
Czerwie, które śniły mi się po nocach, gdy byłam dzieciakiem. Więc no nie wiem, czy temu podołam, ale Wam pokazuję, bo przyszło do mnie ostatnio sporo pięknych książek, między innymi Barnesy, dzięki którym cały pion Barnesów jest już wypełniony, to znaczy cały pion w biblioteczce wypełniony Barnesami. I teraz patrzcie na to, to jest najładniejsze wydanie Barnesów, jakie mam w mojej biblioteczce. Ta wklejka jest epicka. <laughs> Więc tak, tutaj mamy Iliadę, Odyseję, tutaj różne takie irlandzkie baśnie, opowiadania ludowe, opowieści. Bardzo mi się to wydanie podoba. Tutaj historie takie fantastyczne i autorów mogę Wam pokazać, którzy się tutaj znajdują. Jeszcze tego nie czytałam, ale mam w planach, tylko nie wiem kiedy, na emeryturze może. Um, tutaj ta wklejka nie jest specjalnie ładna. Tutaj natomiast przepiękne, epickie wydanie Władcy Pierścieni. To oczywiście nie jest Barnes, ale muszę Wam pokazać, bo wygląda obłędnie. Pod obwolutą również. Zaraz Wam pokażę oko Saurona. I tutaj to jest strasznie ciężkie. <laughs> Nie wiem, czy uda mi się podnieść, żeby obwolutu nie uszkodzić. No po prostu cudo. To jest tak piękne wydanie. Kupiłam je na Amazonie jakby co. I jeszcze jedno wydanie takie ładne, które do mnie przyszło, to Agatha Christie, Śmierć na Nilu i inne opowieści z Herkulesem Poirot. Jest to moja druga książka z Barnes and Noble z opowieściami, to znaczy z powieściami Agaty Christie. Już zaraz pokażę Wam, jak wyglądała pierwsza. Moim zdaniem to zdecydowanie najładniejsza kolekcja książek Agaty Christie. Mam nadzieję więc, że Barnes and Noble będzie wydawać kolejne książki właśnie Christie w ten sposób, bo chciałabym mieć komplet jej książek, są naprawdę przepiękne, więc to tyle, jeżeli chodzi o taki mini, tyci, szybki book haul. Teraz myślę, że możemy przejść do Córki Głębin, którą skończyłam czytać i którą jestem tak mega mocno podjarana, że muszę się ogarnąć i zaraz Wam o tej książce opowiem. Dlaczego moim zdaniem wręcz trzeba ją przeczytać, dlaczego pod pewnymi względami rozpiernicza system, jest cudowna, jest nietypowa, jest no, no po prostu wspaniała, tak? <laughs> Naprawdę, mega mocno się wkręciłam. Zacznę może od tego, że siedzę tutaj z głodnym kotem, który mam nadzieję da mi nagrać <laughs> ten już właściwie końcówkę tego vloga. Więc tak, co chciałam powiedzieć o Córce Głębin. Zacznę może od tego, że tym, co chyba najbardziej podobało mi się w tej powieści, jest to, że czytając ją, odbyłam taką podróż w czasie do czasów mojej młodości, kiedy to właśnie czytałam Juliusza Verne'a na potęgę, jak już Wam mówiłam, więc dzięki wujkowi Rickowi odżyła moja miłość do jego książek po raz kolejny, do jego twórczości, bo Juliusz Verne był takim moim Aleksandrem Dumas w czasach przed Aleksandrem Dumas, więc to, co chciałam powiedzieć, to to, że chętnie wrócę do jego twórczości. Jestem ciekawa, czy po tych ponad dwudziestu latach ona wywrze na mnie takie ogromne wrażenie, jak właśnie wtedy, gdy ją czytałam, mając te naście lat.
Także dajcie w ogóle znać, czy chcielibyście posłuchać o książkach Juliusza Verne'a na tym kanale, czy nie, bo ja chętnie do nich wrócę, bo jestem naprawdę ich bardzo mocno ciekawa, także to jest pierwszy plus Córki Głębin. To, że ta książka, ona jest takim hołdem złożonym twórczości Juliusza Verne'a. Widać, że Rick Riordan bardzo ją sobie ceni, bardzo ją lubi i bardzo mi się to podobało. Kolejnym plusem <laughs> jest na pewno to, że mamy tutaj coś zupełnie nowego, jeżeli chodzi o twórczość Ricka Riordana. Książka, która rzeczywiście odcina się od poprzednich. To nie jest coś na zasadzie, okej, dobra, piszemy nową książkę, potrzebujemy nowych bogów, nowych herosów, stare schematy, bo tutaj okej, ta książka jest trochę schematyczna, ale to są zupełnie inne schematy, to są nowe schematy w wydaniu Ricka Riordana. Takich schematów wydaje mi się, że Rick Riordan jeszcze tutaj nie miał, więc końcówka jest też trochę przewidywalna, ale podobała mi się, bo też trzeba pamiętać, że jest to książka kierowana do jedenasto-, dwunasto-, trzynastolatków i czasami wydaje mi się, że spojrzenie dorosłego na książki młodzieżowe bywa krzywdzące, bo właśnie też z ust dorosłych najczęściej słyszałam, że książki Ricka Riordana są infantylne, z czym się absolutnie nie zgadzam. Jasne, no czasami czuć to, że one są takie trochę dziecinne, no ale jednak to nie jest na zasadzie, że to jest infantylne w złym stylu, tylko chodzi o to, że to są właśnie powieści przygodowe dla dzieci, więc czego oczekujemy od nich. Także jeżeli chodzi o Córkę Głębin, to może tylko nadmienię, że właśnie wiem, że mam wśród Was osoby, które uwielbiają twórczość Ricka Riordana i na pewno sięgną po Córkę Głębin, ale też wiem, że mam osoby, które uwielbiały twórczość Ricka Riordana, ale w pewnym momencie się nią zmęczyły. Więc chciałam powiedzieć, żebyście dali szansę Córce Głębin, bo to jest coś zupełnie nowego, coś naprawdę fantastycznego, napisanego w duchu powieści Juliusza Verne'a, takich starych, klasycznych powieści przygodowych, też oczywiście powieści sci-fi, bo to jest książka sci-fi, tylko nie taka, że mamy tutaj jakiś futurystyczny świat, bo nie ma tu żadnego futurystycznego świata. Chodzi raczej o to, że te technologie właśnie, które są tutaj przedstawione, one są dostępne przede wszystkim dla uczniów i nauczycieli akademii, do której uczęszcza Anna, jak również no, pewien instytut, on jest bardzo zainteresowany dziedzictwem kapitana Nemo i powiedzmy, że od tego się wszystko zaczyna, więc to jest w ogóle bardzo coś nietypowego jak na sci-fi, że taka nowa technologia nie jest powszechnie dostępna jak, nie wiem, dobra, miecze świetlne może nie były powszechnie dostępne, ale wiecie, o co chodzi, tylko to jest takie, to jest ukryte, tak? I tylko nieliczni wiedzą o nowej technologii, o dziedzictwie kapitana Nemo, więc to było coś szalenie intrygującego, jak również to, że kapitan Nemo właśnie w świecie stworzonym przez Riordana był prawdziwą postacią i na tym to się wszystko opiera, więc to mi się bardzo mocno podobało. Bardzo podobali mi się bohaterowie, to, że u Ricka Riordana tradycyjnie mamy do czynienia z osobami, które mają i różny kolor skóry, i osobami, które mają różne pochodzenie, i osobami, które na przykład mamy tu jedną autystyczną bohaterkę, więc wydaje mi się, że Rick Riordan właśnie pokazuje, że można być bohaterem niezależnie od tego, czy Nie wiem, jakie ma się pochodzenie, czy ma się boskie moce, czy nie. Tutaj nikt nie ma boskich mocy, a jednak w jakimś tam stopniu oni stają się bohaterami, więc to było naprawdę bardzo fajne, jak również ta komunikacja pomiędzy bohaterami. Główna bohaterka Anna bardzo mi się podobała. Może jeżeli miałabym coś zarzucić tej książce, to może tempo, ponieważ wydaje mi się, że przywykłam troszeczkę do innego tempa akcji narzucanego przez Ricka Riordana, że w jego książkach to wszystko na łeb, na szyję, dzieje się. Tutaj natomiast ta akcja trochę wolniej się rozwija, ale gdy już się rozwinie, słuchajcie, jest naprawdę cudownie, więc co jeszcze mogłabym powiedzieć? No po prostu uwielbiam. Jedynym może takim minusem, czy właściwie plusem, minusem, czy w sumie nie wiem, jak się do tego odnieść, ale było strasznie to dziwne, gdy czytałam tę książkę, to to, że Rick Riordan poświęca trochę czasu menstruacji Any i z jednej strony to jest coś bardzo dobrego. Mitzi dobiera się do kartonów, które wystawiłam, żeby wynieść na śmieci. Mówię, głodny kot, zaraz będę musiała ją nakarmić. Więc jeżeli chodzi o menstruację, fajnie, <laughs> że Rick Riordan normalizuje te tematy, bo nie wiem, czy teraz też tak jest, ale na przykład w czasach, gdy chodziłam do szkoły, to menstruacja, okres to był raczej temat tabu, o tym się jakoś tak głośno nie mówiło, więc nie wiem, jak to wygląda teraz i z jednej strony super, że takie rzeczy pojawiają się w książkach, bo chyba jedyną książką, jaką czytałam, w której pojawiły się te tematy, to była, nie wiem, wydaje mi się, że to było w Królestwie Popiołu Sary J. Maas, ale nie jestem tego pewna. Tylko po prostu tak dziwne było, że akurat Rick Riordan i że jeszcze tyle czasu temu poświęca. Okej, może mamy tutaj kogoś, w sensie, może jakieś dziewczyny, które też ciężko przechodzą okres jak Anna, będą mogły się z nią utożsamić, ale jakoś tak to było trochę dziwne. <laughs> W sensie i z jednej strony super, że Rick Riordan normalizuje te tematy, z drugiej strony to było trochę jakoś tak, nie wiem, dziwne dla mnie. To, w jaki sposób on przykładał do tego wagę, mam wrażenie chwilami, więc dobra, kończę temat. <laughs> Także co jeszcze mogę powiedzieć, to że końcówka tej książki to jest powieść jednotomowa, ale ta końcówka, ona daje szansę na to, żeby ewentualnie zrobić drugi tom. I mam nadzieję, że ten tom drugi powstanie, chociaż z drugiej strony fajnie byłoby, żeby Rick Riordan znowu zaskoczył nam, nas czymś nowym, tak jak zaskoczył mnie Córką Głębin, bo to rzeczywiście jest totalnie nowy Rick Riordan, więc to w sumie tyle, co chciałam powiedzieć o tej książce, żeby za bardzo Was tutaj już nie zamęczać tym vlogiem. <laughs> Chciałabym spróbować robić krótsze vlogi, w każdym razie Córką Głębin jestem zachwycona, książka totalnie w moich klimatach. Gdybym miała ją umieścić w moim rankingu najlepszych powieści Ricka Riordana, zajęłaby trzecie miejsce, bo na pierwszym miejscu w dalszym ciągu seria Kroniki Rodu Kane, na drugim Olimpijscy Herosi, na trzecim, popatrzcie, Córka Głębin pokonała Apolla, więc coś jest na rzeczy, to jest naprawdę dobre. Także polecam Wam tę książkę, jeżeli chcielibyście ją zdobyć, to zapraszam do wzięcia udziału w rozdaniu. Do rozdania mam dwie książki od wydawnictwa Galeria Książki. Jeżeli chcielibyście je zdobyć, to napiszcie, dlaczego chcielibyście ją przeczytać. Odpowiedzi wpisujcie w komentarzach poniżej, macie czas do dwudziestego czwartego Listopada. Po tym terminie było nie dwie osoby, do których powędruje Córka Głębin i to tyle ode mnie na dziś. Właśnie, czekajcie, bo jestem ciekawa, czy ja pokazywałam Wam w ogóle tutaj, jak wygląda wklejka Juliusza Verne'a, czy nie. Jakby co to tak wygląda i wygląda bardzo ładnie, więc naprawdę strasznie cieszę się, że Rick Riordan, wiecie, zainspirował się Juliuszem Verne'em i ta moja miłość do tych książek teraz tak mega mocno odżyła, że będę musiała koniecznie się za nie zabrać. Prawdopodobnie w grudniu, zobaczymy jak wyjdzie, bo mam strasznie napięty grafik, jeżeli chodzi o czytanie. Także to tyle ode mnie na dziś. Córkę Głębin Ricka Riordana polecam bardzo mocno, bardzo gorąco. Sięgajcie, czytajcie, piszcie, co o niej sądzicie. Mam nadzieję, że będziecie zachwyceni tak samo jak ja, więc to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za zobaczenie tego filmu. Mam nadzieję, że spędzacie dzisiaj miło dzień, wieczór, że coś fajnego czytacie. Dajcie znać, co czytacie. No i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Córkę Głębin polecam raz jeszcze. Trzymajcie się, pa!
Cause I don't wanna wait no.